Siema, witajcie. Mam dzisiaj tutaj do przetestowania taką, taki sprzęt jak piła motorowa, łańcuchowa, ale akumulatorowa. I w międzyczasie też pokażę Wam, jak sprawuje się pilarka ryobi akumulatorowa, którą dorabiałem adapter, żeby pasowały baterie Parkside'owe. I tu mam taki prototyp, żeby sprawdzić, jak się sprawuje w boju. Działa, jak widać. Ale yy, najpierw zajmiemy się piłą motorową. Co mamy w pudle? To jest taka piła po, popokazowa, więc jest trochę używana. Mamy w zestawie ładowarkę podwójną, szybką, w godzinę ładującą dwie baterie, które też mamy w zestawie. dwadzieścia woltów, dwie amperogodziny. Mamy prowadnicę z łańcuchem i osłoną. No i klucz programu. Piła. To odstawiam na bok. Musimy to złożyć. Ciekawy jestem, jak długo wytrzyma, jak sobie poradzi w ogóle ta piła na baterię. Zakładamy, zakręcamy. I tu przy nakręcaniu samo nam się naciąga łańcuch, a później jak przeskakuje, dokręcamy. I jak widać, łańcuch jest napięty. Teraz musimy podłączyć baterie, które tutaj to jest gniazdo. Eins, zwei, Polizei.
I nie działa.
O, działała. What the fuck? A, blokada. A żebym się przestraszył. Czyli jak widać, sprzęt działa jednak. <laughs> A nie powiedziałem, co to w ogóle za sprzęt. Jest to sprzęt Matrix. <laughs>
Reaktywacja.
No. A co najlepsze, mam zestaw Matrixa, który będę testował w następnych filmikach, więc pamiętajcie, oglądajcie, subskrybujcie kanał, który nazywa się Matrix Trinity. Dobra, to jest.
Tu mamy kopkę drewna
Tak jest, do pocięcia.
do podciachania.
Żeby nie było na początek zbyt trudno, zaczniemy od takich. By się ustawić.
Mm. Ale to chyba tą drugą, czy tą?
To idzie jak pierun.
Nie spodziewałem się. Muszę przyznać, że jestem dosyć zaskoczony.
Ale pozytywnie.
Mhm. Co jest fajne w tej pile, że jest dosyć lekka. Spalinowa jest znacznie cięższa. Tu mamy już taki dwadzieścia centów średnicy. I jakieś takie stękate miejsce, także zobaczymy. Bez zająknięcia. Dobra, to jedziemy teraz hardkorowo. O, tu jest jakiś drut. Wrośnięty był.
Czy żebyś nie tego?
Trafić w niego. O, pierwsze zatrzymanie nastąpiło, czyli dostała troszkę w dupkę. Także z czystym sumieniem mogę polecić sprzęt Matrix do takich drobnych podcinek koło domu, jakieś dre-, drzewo, drew, jakieś drzewa macie do podcięcia, to jak najbardziej się to nadaje.
Drewno.
Jakieś drobne drewno do pocięcia trzeba polecić. Teraz sprawdzamy, jak bateria Parkside'a sobie radzi. Jest naładowana na full. Nowe ostrze, oczywiście naszej ulubionej firmy Parkside, a piła ryobi. To przystępujemy do cięcia. Ale tnie, czyli generalnie się sprawdza na Parkside'owej baterii. E, prototyp jest w miarę ok, muszę tylko ulepszyć te zatrzaski, żeby nam nie wypadało. Także da się. I jeszcze tak hardkorowo na koniec przetnę to najgrubsze, które ma pewnie około trzydziestu, czterdziestu nawet centów średnicy. Jedziemy. O, tu już ma ciężko.
Zabezpieczenie takie przeciwprzeciążeniowe działa. Albo się już kończą baterie. Chyba się już kończy, ale do, dociąć dotnę.
O, jakie żółte.
Haha, dała radę. Pamiętajcie o subskrypcji, subskrybowaniu. Trzymajcie się, cześć. Bye.